Hej, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony ja, Ali, i witam się z Wami już po raz drugi. Szkoda gadać. Nagrałem Wam właśnie bardzo fajny odcinek, czterdziestosześciominutowy praktycznie, z tego, jak zakładam nową postać, jak przedstawiam Wam moją ofertę postać, sprzedaży tych legend, które teraz widzicie na Syberii. I co się okazało, że dźwięk od mniej więcej ósmej minuty nagrania przestał się nagrywać. Po prostu sam z siebie przestał się nagrywać. E, dlatego postanowiłem, że zrobię z tego materiału czysty speed exp, e, a przez te parę sekund e, powiem Wam to, co chciałem Wam powiedzieć. E, czyli jeśli chcecie kolejny <laughs> odcinek z tej postaci, a powiedziałem to już na samym końcu tamtego filmu i teraz mam to głównie w głowie, to taki mały próg robimy, sto łapek, myślę, że dla Was to jest żaden, żaden problem i ja wtedy wrzucam Wam następny odcinek. No i tak, oczywiście możecie mi tutaj pisać i sugerować różne tematy na odcinki, żebym nie tylko się wypowiadał, ale też żebym z nich nagrywał, na przykład nie wiem, chcielibyście coś odnośnie szukania herosów, to piszcie. Chcielibyście coś z expa, to piszcie. Z zbicia tytana to nie piszcie, bo tego nie zrobię, bo nie mam gdzie. No i tak. Ekspimy sobie teraz tego tropiciela, bo dużo osób mówiło mi odnośnie właśnie tropiciela, żebym zrobił go na osiemdziesiąty trzeci, na nowym serwerze, na którym będę grał. No to ja sobie pomyślałem, kurde, przetestuję. No i e, będzie testowane, znaczy jest testowane. Prężnie go testuję. E, no i taki jest plan na odcinek, właśnie coś tam sobie polecimy w tej wiosce startowej. W międzyczasie oczywiście bijemy E dwa. E, no i co tam jeszcze? Ogólnie mm, chciałem Wam bardzo podziękować za to, e, jaki próg subskrypcji u mnie żeście zrobili. Nawet w tej sekundzie to wyklikam i Wam powiem, ile na ten moment na moim kanale jest trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt osiem subskrypcji, czyli prawie trzy tysiące siedemset. Super, naprawdę ekstra, że tak idzie. To ładnie w górę. I mam do Was wielką prośbę. Do końca marca chciałbym przekroczyć próg czterech tysięcy subskrypcji. Wiem, że jesteście w stanie to zrobić. Mam nadzieję, że uda się to zrobić szybko. Znaczy szybko. No, że uda się po prostu to e, zrobić jak najszybciej. Może tak, nie szybko, tylko jak najszybciej. E, I byłbym Wam za to bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny.
No i tak, e, odnośnie jeszcze tej postaci, no to będzie ona robiona na przedział osiemdziesiąty trzeci oczywiście. E, I co tam jeszcze Wam mówiłem? Co tam jeszcze mówiłem takiego? Ogólnie coś tam gadałem, że, e, <clears throat> e, coś, coś, coś było, coś tam, coś... Właśnie pamiętam, że coś mówiłem na pewno, ale nie pamiętam co. A, no to na pewno mówiłem, że biję tego Kozuga oczywiście, cały czas w międzycza-, w międzyczasie, e, legendy mi nie dawał i nie daje. Mam nadzieję, że kiedyś w ogóle da, <laughs> e, bo no fajnie by było. E, no i co tam jeszcze mówiłem ciekawego, bo na pewno coś ciekawego mówiłem. No nie wiem, mniejsza. E, no dobra, także ja już nie <laughs> będę przedłużał mojej gadaniny bezsensownej. E, jakby mi się coś przypomniało, no to ewentualnie się jeszcze, e, jakoś wetnę w trakcie odcinka. Także jeszcze raz przypominam, zachęcam do zostawienia kciuka, komentarz na dole pod filmem oczywiście. No i co? No i miłego oglądania i widzimy się już wkrótce. Cześć!
In my regrets, I've become a little stronger now. A little stronger now. A little stronger now. A little stronger now. A little stronger. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. Found myself in my regrets. I've become A little stronger now. A little stronger now. A little stronger now. A little stronger now. A little stronger. You cashed in on my promises. You know I'm too.